Siemano, Adrian Żernik z tej strony, a tytuł dzisiejszego podcastu brzmi Okiełznać presję. Presja będzie Ci towarzyszyła nieustannie podczas Twojej przygody sportowej i też bardzo dobrze, bo właśnie dlatego sport jest tak fascynujący i dlatego przyciąga ogromne zainteresowanie. Właśnie dlatego kibice są w stanie tak mocno angażować się emocjonalnie. Więc potraktuj presję jako dar, a nie żadne przekleństwo. I presja pojawia się, gdy dane wydarzenie ma bardzo dużą rangę ważności. Wtedy chcemy zaprezentować się jak najlepiej, więc zaczynamy się mocniej starać. Natomiast paradoksalnie, im bardziej się staramy, tym bardziej utrudniamy sobie występ, bo pojawiają się wówczas dodatkowe myśli, które rozpraszają naszą uwagę i które powodują, że nie możemy w pełni skoncentrować się na wykonywanym zadaniu. A jako że te myśli są jeszcze dodatkowo w większości negatywne, to zwiększają szanse na to, że popełnimy jakiś znaczący błąd. Tak właśnie działa nasza podświadomość, że to, na czym się koncentrujemy, do tego w końcu doprowadzamy. I w tym, jak radzić sobie z paraliżującym stresem podczas występów, pomogą nam tutaj zawodnicy sportów ekstremalnych. Osobiście wyznaję zasadę, że jeśli coś działa na wysoką skalę, to z dużym prawdopodobieństwem będzie to również działało na skalę niższą. Co to oznacza? Że jeśli przyjrzymy się metodom na zachowywanie spokoju, które wykorzystują osoby, gdzie istnieje realne zagrożenie ich życia i to u nich jest skuteczne, to w mniej wymagających sytuacjach będzie to tym bardziej działać. Tutaj zmienia się jedynie to, co kładziemy na szali. Tamci goście kładą swoje życie, reszta sportowców kładzie swoją reputację. Natomiast mechanizm jest taki sam. Czy to, co położyliśmy na szali, odzyskamy, czy nie, zależy od jakości zaprezentowanego występu. Wnioski, które tutaj sobie omówimy, pochodzą z serii dokumentów Don't Crack Under Pressure, gdzie poruszana jest właśnie tematyka sportów ekstremalnych. Zobaczymy, z jakiej perspektywy patrzą ci zawodnicy na uprawiane przez siebie dyscypliny, a następnie zastanowimy się, jak możemy to przełożyć na wyzwania, z którymi sami się mierzymy. Bo w zależności od tego, w jaki sposób postrzegasz sytuację, to będziesz generował zupełnie inne emocje. A nas oczywiście nie interesuje kolektywny sposób myślenia. Nas interesuje sposób myślenia, który daje wyniki i zapewnia satysfakcję z tego, co robimy. Więc też ta grupa sportowców ekstremalnych świetnie w tym kontekście się sprawdzi. Pierwszy rozdział zatytułowałem Zaakceptuj to, co czujesz. I przechodzimy do cytatu z filmu. Bez tej ekscytacji, tego strachu nie ma takiej zabawy, więc bawię się tym. I tutaj mamy koniec cytatu.
Prawda jest taka, że nie unikniesz odczuwania presji, jeśli chcesz grać na najwyższym poziomie. Bo im wyżej wchodzisz, tym większa jest tam presja, to jest naturalne. I dlatego też naszym zadaniem nie jest nieodczuwanie presji. Bo gdyby tak było, to byś nawet nie rozpoczął swojej kariery w sporcie. Albo co najwyżej postanowił pozostać gdzieś daleko na zapleczu sportu amatorskiego. A jednak wszyscy chcą grać w największych turniejach. Dlatego właśnie, że to one generują najwięcej emocjonalnych wrażeń. Gdyby tam nie było presji, czyli oglądalność byłaby na poziomie kilku osób, nikt by szczególnie nie zwracał uwagi na wynik, to czy tak bardzo pragnąłbyś tam występować? Bądźmy ze sobą szczerzy, miałbyś totalnie wyjebane na taki turniej. Więc zaczynamy uświadamiać sobie, że presja tak naprawdę jest wyjątkową nagrodą. Świętym Graalem, który sprawia, że w naszym życiu dzieje się coś interesującego i czujemy, że żyjemy. Ponadto każde zwycięstwo smakuje dużo lepiej, gdy jest poprzedzone presją. Mało tego, myślę, że gdyby twoje zwycięstwa nie były poprzedzone presją, to nawet byś ich nie szanował. Wyobraź sobie, co by było, gdyby sporty ekstremalne nie generowały strachu. Przecież wtedy nikt by ich nie uprawiał. Sporty ekstremalne uprawia się tylko dlatego, że są przerażające, bo właśnie to sprawia, że dostarczają mnóstwo frajdy. I najgorszą rzeczą, jaką robimy w kontekście emocji, jest ich wypieranie. Czyli z jednej strony coś odczuwasz, w tym przypadku lęk, który jest pochodną presji, z drugiej strony walczysz z tym, żeby tego nie odczuwać. A im bardziej z czymś walczysz, tym bardziej zaczynasz to potęgować i w konsekwencji emocja ta zaczyna przejmować nad tobą kontrolę. Czyli idea jest taka, by z tym nie walczyć. I dlatego właśnie chcę ci pokazać, że tak naprawdę to nam wcale nie zależy na nieodczuwaniu presji. Że skrycie to nawet tego odczucia pragniemy. A tym samym jak ono już się pojawi, to nie mamy żadnego powodu, by go odrzucać. Zamiast tego powinniśmy się raczej nim rozkoszować. Więc gdy doświadczysz następnym razem presji, to spróbuj takiego podejścia. Zlokalizuj, gdzie to odczucie pojawia się w twoim ciele. I zwykle są to okolice klatki piersiowej, a następnie zacznij się na nim skupiać i czerpać radość z tego, że możesz doświadczać tak fascynującego odczucia. Później porównaj sobie, jak ostatecznie takie podejście wpłynie na jakość twojego występu. Ok, więc przechodzimy sobie teraz do drugiego rozdziału, do drugiej strategii, którą zatytułowałem Zadbaj o przygotowanie. I na sam początek wypowiedź z filmu. Nieważne ile masz doświadczenia, w końcu i tak popełnisz błąd. Musisz być gotowy na to i posiadać plan B. Tutaj mamy koniec wypowiedzi.
Oznacza to, że ważne, byś miał swój plan A, gdzie określasz sobie, w jaki sposób chciałbyś, by przebiegł twój występ. Natomiast równie ważne jest posiadanie planu B, czyli tego, jak zareagujesz, gdy coś pójdzie niezgodnie z początkowymi przewidywaniami. Wówczas znajdujesz się w sytuacji, gdzie doskonale wiesz, co powinieneś robić. Zarówno wtedy, gdy nie ma żadnych komplikacji, jak i wtedy, gdy komplikacje się pojawią. A to daje ci ogromne poczucie pewności siebie, ponieważ nasz mózg najbardziej obawia się sytuacji nieznanych, gdzie nie wie, jak się zachować i musi improwizować. Więc zastanów się, jakich scenariuszy podczas swojego występu najbardziej się obawiasz, a następnie jak będziesz chciał na nie zareagować, gdy już się wydarzą. Wtedy będziesz mógł zareagować w taki sposób, który określisz sobie wcześniej za właściwy, a nie zdawać się na przypadkowe reakcje, które akurat w popłochu podrzuci ci twój mózg, gdy pojawi się chaos i nie będzie czasu na szukanie optymalnego rozwiązania. A nie unikniesz błędów, nie unikniesz kryzysowych scenariuszy i z jednej strony robisz wszystko, by do nich nie doprowadzić, natomiast gdy one już się wydarzą, to wtedy i tak jesteś zadowolony, bo właśnie masz okazję, by się prawdziwie wykazać i też wiesz doskonale, jak to zrobić, bo wcześniej sobie to określiłeś. Takie podejście sprawi, że w znacznym stopniu obniży swój poziom lęku, a to z kolei przełoży się na lepsze występy. I ja w podcaście o Navy Sealsach opowiadałem o tym, jak to ci komandosi przygotowywali się do nalotu na posiadłość Bin Ladena. Tam schemat był dokładnie ten sam. Przygotowanie. Oni przez dwa tygodnie ćwiczyli przeróżne scenariusze, które mogły się przydarzyć podczas akcji. I to pościągało z nich różne obawy i wątpliwości, dzięki czemu mogli wyruszyć na misję z relatywnie czystą głową. Więc i ty możesz przygotować się tak samo. Wystarczy, że określisz te najbardziej niepożądane scenariusze. Przypiszesz im pożądane reakcje, a następnie przećwiczysz to wszystko w swojej głowie, wyobrażając sobie cały ten przebieg. W ten sposób twój mózg utworzy ślady pamięciowe tych sytuacji i tym samym zwiększysz prawdopodobieństwo, że gdy już one się pojawią, to zareagujesz w taki właśnie sposób. Ten trening mentalny jest bardzo istotny, bo w sytuacjach chaosu mózg odcina nam naszą świadomość i przełączamy się na działanie automatyzmów. Więc chcemy, by ten pożądany sposób reakcji wcześniej stał się automatyzmem, bo wtedy zostanie uruchomiony w odpowiednim momencie. A żeby stał się automatyzmem, to musi zostać określoną ilość razy powtórzony.
Na szczęście nie musisz wykonywać tego czysto fizycznie, możesz sobie to wyobrazić, ponieważ jeśli odpowiednio sobie wyobrazisz coś, to mózg nie za bardzo jest w stanie tego odróżnić od sytuacji realnej. I teraz przechodzimy do trzeciego rozdziału, który jest zatytułowany Ogranicz myślenie. Na początek cytat. Jeśli zaczniesz rozmyślać nad wielkością danej fali i gdybać nad ewentualnymi konsekwencjami, gdy tego rodzaju myśli cię pochłoną, to nie dasz sobie z tym rady. Koniec cytatu. To podejście wydaje się być trochę kontradyktoryjne do tego, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, dlatego też sobie to doprecyzujemy. Z jednej strony myślisz nad negatywnymi scenariuszami, natomiast robisz to tylko po to, by je zweryfikować, a następnie móc określić na nie właściwe reakcje. Przerabiasz sobie te scenariusze w swojej głowie i to by było na tyle. Więcej o tym rozmyślać nie potrzebujesz. Mało tego, jest to nawet niewskazane, bo to tylko zacznie rodzić w twojej głowie wątpliwości. A wątpliwości mają to do siebie, że rozprzestrzeniają się niczym wirus. Za chwilę zainfekują twój umysł i albo uniemożliwią ci w ogóle występ, albo sparaliżują podczas występu. Więc bardzo ważna jest tutaj świadomość swoich myśli. Musisz zacząć trenować siebie w dostrzeganiu negatywnych myśli, w które się wkręcasz, i wtedy natychmiast przekierowywać swoją uwagę na coś innego. Nawet nie musi to być nic pozytywnego. Może to być coś związanego z zupełnie innym tematem. Chodzi tylko o to, by zatrzymać tę samonapędzającą się spiralę negatywnych myśli. I to nie jest nic szczególnego. Jesteś w stanie z łatwością zmieniać swój obiekt koncentracji. Problem stanowi tutaj raczej coś innego, że często w takich sytuacjach nie będziesz chciał zmienić tego, gdzie kierujesz swoją uwagę. Bo pomimo, że negatywne myśli powodują u nas negatywne emocje, to i tak wolimy się na nich koncentrować, ponieważ tworzy to u nas jakiegoś rodzaju złudne poczucie bezpieczeństwa. Więc najprostszym sposobem na zdystansowanie się od swoich negatywnych myśli jest uświadomienie sobie, że w większości nie są one w ogóle oparte na faktach. No i w tym pomoże nam drugi cytat, który brzmi następująco. Nigdy nie wiadomo, co tam się kryje, póki się tam nie pójdzie. Tutaj mamy koniec cytatu. Czyli wszystko, co się jeszcze nie wydarzyło, jest jedynie wytworem twojej wyobraźni, a nie żadnym obiektywnym faktem. I nigdy nie dowiesz się, co pod daną sytuacją się kryje, dopóki się tam po prostu nie udasz. Wówczas, owszem, może pojawić się jakiś negatywny scenariusz, ale to już sobie ustaliliśmy, że jesteś na niego przygotowany i będziesz wiedział, jak wówczas postąpić, prawda? Dlatego za każdym razem, gdy twój umysł będzie halucynował, co takiego złego może ci się przydarzyć, zadawaj sobie pytanie pod tytułem, czy jest to oparte na faktach.
A wtedy też za każdym razem odpowiedź będzie brzmiała nie. Bo przecież nie może być faktem coś, co się jeszcze nie wydarzyło. I to mi też przypomina historię pewnego surfera. Oczywiście, gdy jesteśmy przy okazji sportów ekstremalnych, to ja surfing rozważam w kategoriach surfowania na ogromnych falach i te fale mają po kilkanaście metrów, czasami nawet dwadzieścia kilka. I jest taki surfer, Garrett McNamara. On był w ogóle jednym z pionierów surfowania na falach w Nazaré, czyli w miejscowości w Portugalii, gdzie to fale osiągają właśnie wysokości dwadzieścia metrów plus. I Garrett też podczas jednego z takich zjazdów został powalony przez gigantyczną falę. Na całe szczęście przeżył, natomiast skończył cały poobijany z pękniętym barkiem. I ten jego proces rekonwalescencji trwał około rok. W tym czasie udało mu się już przywrócić pełną sprawność, natomiast w jego głowie pozostał lęk. To zdarzenie stworzyło u niego zespół stresu pourazowego i za każdym razem, jak myślał on o powrocie do surfowania, to w jego głowie tworzyły się negatywne scenariusze dotyczące nabawienia się kolejnych kontuzji, czy nawet śmierci. Natomiast pewnego razu się przełamał. Poszedł on surfować i podczas tego surfowania zaliczył kolejny dosyć dotkliwy upadek. I tam społeczność zebrana przy brzegu z przejęciem patrzyła na to, jak Garrett wychodzi cały poturbowany z wody. Natomiast na jego twarzy o dziwo malował się uśmiech. Garrett był szczerze szczęśliwy, bo jak to później podsumował, uświadomił sobie, że to, czego tak bardzo się obawiał, okazało się nie być wcale takie straszne. Czyli nie było to może przyjemne bycie przygniecionym przez dwudziestometrową falę, natomiast też nie było to czymś tak dramatycznym, jak wcześniej przedstawiał sobie to w swojej głowie. Jednak gdyby nie poszedł tam, to by się nie przekonał, co pod tą sytuacją tak naprawdę się kryło i wierzyłby jedynie w historię, którą stworzył mu jego umysł. Dobra, i teraz kolejny rozdział, kolejna strategia jest zatytułowana Podchodź do wyzwań z ciekawością i wypowiedź na samym początku. Zawsze jest tak w moim życiu. Jestem ciekaw, czy dam radę. Jeśli czegoś nie zrobię, będzie mnie to prześladować w snach. I ten cytat należy do Williego Lindberga. Willy jest narciarzem ekstremalnym i w momencie, gdy mówimy o narciarstwie ekstremalnym, to oczywiście nie mówimy o zjeżdżaniu sobie na nartach. Mówimy raczej o zsuwaniu się ze zbocz górskich, które są tak strome jak ściana. Możesz sobie wyszukać na internecie, jak to dokładnie wygląda. Jest to na pewno fascynujący widok. Swoją drogą Polecam też do obejrzenia tą serię dokumentów Don't Crack Under Pressure. Zobaczysz, jak bardzo w fascynujący sposób ci zawodnicy podchodzą do uprawianych przez siebie dyscyplin i jak bardzo jest to skoncentrowane tylko i wyłącznie na nich. Oni nie skupiają się na tym, kto jak mnie oceni, jak wypadnę. Oni robią to całkowicie dla siebie. I odnosząc się do tego cytatu Williego, w tej jednej wypowiedzi zawarte są dwie fascynujące perspektywy myślenia i my zaczniemy sobie od fragmentu pod tytułem Jestem ciekaw, czy dam radę. Podczas gdy większość ludzi patrzy na narciarstwo ekstremalne przez pryzmat zagrożenia, to Willy patrzy sobie na to przez pryzmat ciekawości. Inna perspektywa równa się inne emocje, a to daje inne zachowanie. Ci, którzy się boją, będą unikali danej aktywności. Ci, którzy są ciekawi, będą się w nią pakowali. I najciekawsze, nomen omen, w tym wszystkim jest to, że ciekawość jest ściśle powiązana z najważniejszym mechanizmem w naszym mózgu, czyli zapewnieniem przetrwania. Ewolucyjnie ciekawość zasilała gromadzenie nowych informacji, dzięki którym następnie lepiej rozumieliśmy rzeczywistość i tym samym zwiększaliśmy swoje szanse przetrwania. I dlatego też jest tak niezwykle potężna i pożądana przez nasz mózg. W momencie, gdy odczuwasz jakiś poziom stresu, to z automatu wchodzisz w stan przetrwania. A wtedy twój mózg nie jest zainteresowany niczym innym, jak właśnie kwestią przetrwania. Więc mając tego świadomość, podsuwasz wówczas swojemu umysłowi ciekawość, która jest właśnie bezpośrednio powiązana z tym, jak przetrwać, jednocześnie działając na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie, tak jak to bywa na przykład w przypadku negatywnych myśli. Więc gdy następnym razem staniesz przed wyzwaniem, które wytworzył ciebie stres, wprowadzając cię w stan przetrwania, to zadaj sobie następujące pytanie. Hmm, ciekawe, czy uda mi się to zrobić. No i zacznij się na tym pytaniu skupiać. A zobaczysz, w jak bardzo krótkim czasie zmieni się twój stan emocjonalny. Bo wtedy albo się uda i to będzie sukces, albo się nie uda i to też będzie sukces. Dlaczego? Gdyż celem tego pytania jest po prostu uzyskanie odpowiedzi zwrotnej, czy się uda, czy nie. Więc bez względu na to, czy rezultat będzie pozytywny, czy negatywny, to najważniejsze jest to, że dostarczy ci poszukiwanej odpowiedzi. Czyli zadanie zostanie zrealizowane, a więc zakończone sukcesem. I druga część Williego brzmi: jeśli czegoś nie zrobię, będzie mnie to prześladować w snach. Czyli nie będzie go prześladować to, że się pomylił, że mu nie wyszło, ale prześladować go będzie to, że czegoś nie zrobił.
I to powoduje, że nawet jak się nie uda, no to następnym razem znowu podejmie próbę. A jak podejmie kolejną próbę, to będzie miał ostatecznie większą szansę na końcowy pozytywny rezultat. Żeby się rozwijać, potrzebujesz podejmować się wyzwań. W dodatku, im bardziej wymagających, tym lepiej. Natomiast każde takie wyzwanie stanowi potencjalną porażkę. A porażek nigdy nie chce doświadczać. Dlatego też dużo łatwiej jest nam robić rzeczy, które są łatwe, które świetnie nam wychodzą, bo wtedy mamy niemal pewność, że zakończą się one sukcesem. Lecz w takich sytuacjach z kolei się nie rozwijamy, albo rozwijamy się zdecydowanie mniej. Więc jak sprawić, by z jednej strony aktywnie poszukiwać dużych wyzwań, z drugiej strony maksymalnie minimalizować ryzyko porażki? Poprzez właśnie zmianę definicji porażki. I dlatego dla Williego jedyną możliwą porażką jest po prostu uniknięcie wyzwania, a nie to, jak mu podczas tego wyzwania ostatecznie pójdzie. Bo może mu pójść dramatycznie, a i tak będzie to zwycięstwo, ponieważ najważniejsze jest to, że podjął się tego wyzwania, a nie przestraszył. To podejście jest skuteczne, bo zakłada koncentrowanie się na działaniu, na które zawsze masz wpływ, a nie na wyniku, na który wpływ ma wiele różnych innych czynników. Więc w wolnym tłumaczeniu ten model brzmi następująco. Udaję, że wynik mnie nie interesuje, po to, by zdjąć z siebie trochę presji i gdy się nie uda, to nie zniechęcić się do kolejnych prób, a tym samym w końcu dopiąć swego i zaliczyć pozytywny rezultat. I możesz też zacząć zastanawiać się, dlaczego ściągać z siebie presję, podczas gdy mówimy sobie o tym, że presja jest dobra. Presja jest dobra, natomiast do pewnego poziomu, bo gdy jest jej za dużo, to zaczyna ona mieć wówczas negatywny wpływ na twój występ. I to wygląda w taki sposób, że w momencie, gdy nie zależy ci w ogóle, czyli presja jest znikoma, to wówczas twój performance jest na słabym poziomie. Natomiast gdy zaczyna ci zależeć, czyli presja jest na średnim poziomie, to twój performance zazwyczaj osiąga swój szczyt, czyli wówczas jesteś w stanie zaprezentować się na najwyższym poziomie. Z kolei gdy zaczyna zależeć ci za bardzo, to wówczas zaczynasz się za bardzo starać, presja jest na zdecydowanie za dużym poziomie, przejmuje ona nad tobą kontrolę i wówczas twój performance nie jest optymalny. I ja to rozrysowałem również na wykresie. Ten wykres znajduje się w wersji tekstowej tego podcastu, którą znajdziesz w opisie. Zatem idea jest taka, że my tutaj chcemy nauczyć się po pierwsze nie obawiania się odczuwania presji, oraz umiejętności obniżania poziomu presji w momencie, gdy zajdzie taka potrzeba. I przechodzimy sobie teraz do ostatniego rozdziału, który brzmi następująco: nie czekaj na idealny moment. I wypowiedź z filmu. Będziemy o tym opowiadać dzieciom. Żyjemy obecną chwilą, później będzie za późno. Sportowcy ekstremalni mają moim zdaniem mega zdrową relację ze śmiercią. Bo oni w przeciwieństwie do praktycznie całej reszty świata są świadomi tego, że każdy dzień może być ich ostatnim. Że za każdym razem, gdy poświęcają się swojej pasji, to robią to z prawdopodobieństwem, że być może jest to ich ostatni raz. I pewnie pomyślisz sobie, że twój sport, jeśli nie jest ekstremalny, to nie wpisuje się w to całe zagadnienie, jakoby każdy twój dzień mógł być twoim ostatnim. Natomiast wpisuje się, bo dosłownie nie masz pojęcia, kiedy ten dzień nastąpi. My zakładamy, że to będzie w czasie późnej starości. Natomiast równie dobrze może to się wydarzyć dzisiaj. I w momencie, gdy nie bierzemy niczego za pewnik, to jednocześnie przestajemy odkładać rzeczy na później i wykorzystujemy każdy obecny moment do tego, by robić to, co nas najbardziej fascynuje oraz w sposób, jaki nas najbardziej fascynuje. Wiele osób odkłada swój najlepszy występ na później. Na wtedy, gdy będą ku temu idealne warunki. I często też nigdy się tego momentu nawet nie doczekują. Bo po pierwsze nie masz wpływu na idealne warunki, a po drugie są one niezwykle trudne do zrealizowania. Więc co gdyby zmienić sposób myślenia z perspektywy pod tytułem mieć najlepszy występ w idealnym czasie na perspektywę pod tytułem mieć najlepszy występ w każdej chwili, gdy uprawiam swój sport. Takie podejście sprawi, że będziesz dużo bardziej angażował się w każdy swój trening czy występ. I tym samym dużo bardziej się rozwiniesz oraz przy okazji zwiększysz szansę na to, że ten idealny moment kiedyś nastąpi. Więc za każdym razem, gdy będziesz teraz uprawiał swój sport i nie ma znaczenia, czy będzie to występ, trening, czy nawet trening indywidualny, spróbuj zadać sobie pytanie, co gdybym uprawiał ten sport ostatni raz w swoim życiu? I podejdź do niego, jakby to było prawdą. A wtedy nie dość, że dasz z siebie absolutnie sto procent, to jeszcze będziesz czerpał z tego wielką frajdę. Przypominając sobie, że właśnie robisz to, co cię fascynuje najbardziej na świecie i to samo w sobie już jest największą nagrodą. Znacznie większą niż jakikolwiek sukces. Jeśli natomiast ten idealny moment, czyli ten twój wymarzony występ kiedyś nastąpi, to wówczas podejdziesz do niego bez szczególnej presji, wiedząc, że masz zrobić dokładnie to samo, co robisz za każdym razem, gdy uprawiasz ten sport, czyli dać z siebie sto procent i czerpać z tego radość. Jedyna różnica będzie polegała tylko na tym, że obejrzy to trochę więcej osób.
A jeśli z kolei ten idealny moment nigdy nie nastąpi, to się tym też szczególnie nie przejmiesz, bo sobie wówczas uświadomisz, że przez lata sam sprawiałeś, że każdy moment był tym idealnym. I podsumowując całe to zagadnienie okiełznywania swojej presji, wystarczy, że skorzystasz tylko z jednej z tych strategii, a na pewno odczujesz tutaj znaczącą różnicę w podejściu do presji. Gdy zastosujesz wszystkie, to efekt będzie oczywiście jeszcze bardziej wyjątkowy, natomiast sugerowałbym Ci to wprowadzać po kolei. Wybierając jedną perspektywę, świadomie skupiając się na niej przez jakiś czas, po to by została ona zautomatyzowana, bo wtedy nie będziesz musiał już o niej myśleć. Twoja podświadomość sama będzie w ten nowy sposób myślała, a wówczas możesz zabrać się za aplikowanie tych kolejnych perspektyw patrzenia na daną sytuację i tym samym dalej przeprogramowywać sobie swoją podświadomość na własną korzyść. Bo zmieniając swój docelowy sposób patrzenia, uzyskasz inne emocje, a to da ci inne zachowania i w konsekwencji inne wyniki. Dzięki Ci za wysłuchanie mojego podcastu. Zapraszam Cię również na mojego Instagrama Adrian Żernik i do usłyszenia następnym razem.